Takiej telewizji jeszcze nie było. To historyczny moment dla Polaków na Litwie. Ja się nazywam Agata Dorodko i przypadł mi w udziale zaszczyt poprowadzenia naszego pierwszego serwisu. Nad realizacją programu czuwa młody, ambitny, także wileński zespół fachowców.
Właśnie tak, emisją pierwszego programu informacyjnego siedemnastego września, dokładnie w osiemdziesiątą rocznicę ataku sowieckiego na Polskę, rozpoczął nadawanie pierwszy zagraniczny ośrodek Telewizji Polskiej T V P Wilno.
To, co jeszcze kilka lat temu wydawało się niemożliwe, co przez wiele lat było marzeniem i celem działań nie tylko nas jako korespondentów i przedstawicieli T V P na Litwie, stało się faktem.
Czekali na to chyba wszyscy Polacy mieszkający na Wileńszczyźnie, a uroczysta inauguracja stała się wielkim świętem, które oczywiście przypomnimy dziś w Wilnotece.
Bo to właśnie redakcja i cały ośrodek Wilnoteki, jego wieloletnie doświadczenie stało się tym fundamentem, na którym w ciągu pół roku udało się zbudować ośrodek T V P Wilno.
Czym będzie T V P Wilno? O tym za chwilę, a teraz zapraszamy do Wilnoteki i na relację z gali otwarcia.
T V P Wilno. Najnowszy kanał Telewizji Polskiej. Stworzony z myślą o Polakach mieszkających na Litwie. T V P Wilno to lokalne wiadomości i najważniejsze informacje z Polski i Litwy w programie Info Wilno. T V P Wilno to lokalna publicystyka, znakomite reportaże i filmy dokumentalne. To polskie kino, kultowe seriale i najlepsze programy rozrywkowe wyprodukowane przez Telewizję Polską. T V P Wilno. Codziennie od osiemnastej trzydzieści do dwudziestej pierwszej czasu lokalnego.
Polacy na Wileńszczyźnie nigdy nie byli Polonią. Oni tu byli zawsze. To granice się przesunęły. Dlatego mówmy o Polakach i o tym wspaniałym dniu, kiedy możemy otworzyć w, już w pełni rozkwitający ośrodek Telewizji Polskiej, oddział Telewizji Polskiej T V P Wilno.
To wielka misja, wielki obowiązek, wielka radość i spełnienie marzeń wielu pokoleń Polaków, którzy tęsknią do tych ziem, którzy kochają tę ziemię, ale również tych, którzy tutaj zostali i tęsknią za Polską. Chcemy pokazywać Wileńszczyznę Polakom i przypominać, pokazywać Polskę tutaj Polakom na Wileńszczyźnie. To jest nasz obowiązek. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że będziemy mogli to robić teraz w sposób w pełni profesjonalny, z odwołaniem się do najnowszych technologii.
Na inaugurację przybył do Wilna także premier Rzeczypospolitej, bez którego decyzji nie byłoby możliwe powstanie wileńskiego ośrodka T V P.
Wszystkim, którzy czekali na powstanie tego kanału, bardzo gorąco dziękuję za ich pracę, za ich wysiłki, za, za to, że wierzyli, że powstanie ten kanał telewizyjny tutaj w Wilnie i jestem przekonany, że on przyczyni się do tego, że relacje polsko-litewskie będą jeszcze lepsze, kultura polska na Litwie będzie kwitła, a wspólna walka o interesy Polski i Litwy i w Brukseli, i w Waszyngtonie, i wszędzie indziej na świecie będzie wzmocniona dobrym polsko-litewskim przekazem.
Na uroczystą galę w Domu Polskim premier Morawiecki przyjechał prosto ze spotkania z premierem Litwy. Była to kolejna robocza wizyta, ale też podsumowanie udanej współpracy, bo właśnie premierom Polski i Litwy Wileńszczyzna zawdzięcza polską telewizję. Przed rokiem z inicjatywy premiera Skvernelisa powstała nowa sieć naziemnej telewizji, która retransmituje pięć polskich kanałów, w tym T V P Info, Polonię i Historię. Polska wsparła tę inicjatywę. T V P Wilno będzie szóstym kanałem opartym na programie T V P Polonia, ale z własnym pasmem wieczornym. Jeszcze kilka lat temu sama nazwa T V P Wilno wzbudziłaby na Litwie spore oburzenie pseudopatriotów. Dziś nikt nie protestuje.
T V P Wilno!
Nu, tai labai svarbu yra ir tiek Vilniaus krašto gyventojai, kuriem yra gimtoji kalba lenkų kalba, tiek ir net neabejoju lietuviai turi dar galimybę keletą kanalų matyti ir žiūrėti, kas vyksta ir Lenkijoje, ir Europoje, ir pasaulyje.
Uruchomienie pierwszego zagranicznego ośrodka telewizji polskiej właśnie w Wilnie jest bardzo ważne dla mieszkańców Wileńszczyzny, których językiem ojczystym jest język polski. Nie wątpię, że ważne to też dla Litwinów, którzy będą mieli większą ofertę polskich telewizji, przez co mogą więcej się dowiedzieć o tym, co dzieje się w Polsce, Europie i na świecie.
Tai šitos specialios laidos atsiradimas, manau, dar labiau padės suprasti ir Lenkų tautinei mažumai iš tikrųjų tos geopolitinius skirtumus ir galbūt tikrai padės atsisakyti nuo tos propagandos, kurią dar vis laiks nuo laiko mūsų žmonės pažiūri žiūrėdami rytų pusės televizijas.
T V P Wilno moim zdaniem pomoże polskiej społeczności na Litwie lepiej zrozumieć przemiany geopolityczne zachodzące na świecie, a szczególnie w naszym regionie, jak też uwolnić się od wpływów propagandy szerzonej przez media rosyjskie.
Nasi sąsiedzi, a w szczególności jeden sąsiad, prowadzi czasami politykę dezinformacji i ten kanał T V P Wilno ma na celu również prostowanie, pokazywanie prawdy w jej różnych odsłonach, polskiej, litewskiej, ale właśnie prawdy.
I wszystkim, którzy się do tego przyczynili, chciałem bardzo serdecznie podziękować, że Polacy mieszkający na Litwie będą mieli wreszcie kanał T V P Wilno, będą mieli możliwość oglądania telewizji polskiej.
I w tym dniu należy chyba wspomnieć przede wszystkim naszych rodziców, naszych dziadków, którzy przeżyli nie tylko ten sławetny dzień siedemnastego września, ale i do tego dnia i po tym dniu wiele, wiele innych. I sprostali wyzwaniom i zawdzięczając im my tu jesteśmy. My możemy oglądać tych dzieci, my możemy sami przemawiać w tym swoim języku i w tym swoim języku wzbogacać naszą ojczyznę, Litwę i naszą Wileńszczyznę kochaną. Wyrażamy razem z premierem Sauliusem Skvernelisem nadzieję, że ta telewizja będzie rozpowszechniać się nie tylko w trzech, czterech okręgach, ale i na całą Litwę.
Powstanie T V P Wilno to jednak nie tylko polityczna decyzja, to również zaangażowanie wielu osób.
Mieszkańcy Wilna zapatrują się.
Jednak ojcem chrzestnym tej inicjatywy jest Michał Dworczyk, który już przed kilkunastu laty usłyszał wołanie z Wilna i po ponad dziesięciu latach doprowadził jednak do realizacji tego projektu.
W dniu szefa Michała Dworczyka. Panie ministrze, zapraszamy na scenę.
Rzeczywiście T V P Wilno to jest taki przykład, że projekty, które są wymagające, które napotykają na wiele przeciwwskazań przy ich realizacji, wymagają odrobiny czasu. I tak było właśnie z T V P Wilno. Polacy na Litwie od początku lat dziewięćdziesiątych zabiegali o to, żeby mieć swoją telewizję, telewizję po polsku i robioną przez miejscowych Polaków. Taka próba została podjęta w latach dwa tysiące siódmym dwa tysiące ósmym, niestety wtedy ona nie była udana. I dopiero rok temu, dzięki osobistej decyzji prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego, politycznej, bo to na pewno jest decyzja polityczna, i, e, budżetowej, e, ten projekt mógł ruszyć i dzięki temu możemy po roku spotkać się na dzisiejszej uroczystości.
Tak szybkie utworzenie nowego ośrodka było możliwe nie tylko dzięki wielkiemu zaangażowaniu Telewizji Polskiej. Podstawą do budowy nowej redakcji był działający tu już od lat ośrodek Wilnoteka. Wszystko się zaczęło dwadzieścia dwa lata temu, gdy trójka młodych Polaków z Wileńszczyzny, Edyta Maksymowicz, Jan Wierbiel i Walenty Wojnilo, wróciła po studiach w Polsce w rodzinne strony i nawiązała współpracę z T V P. W ramach tej współpracy rozwinęła się z czasem cała redakcja. Wileńscy Polacy otrzymali własne okienko w T V P Polonia, czyli właśnie Wilnotekę. Powstał profesjonalny zespół i gdy po latach ochłodzenia między Polską a Litwą w dwa tysiące szesnastym roku nastąpiła reaktywacja placówki korespondencyjnej T V P w Wilnie, po raz pierwszy wypisaliśmy na klapsie T V P Wilno. Nawet wówczas trudno było przypuszczać, że już po trzech latach będzie to oficjalna nazwa.
Dziękuję panu ministrowi Michałowi Dworczykowi za nieustępliwość, za to, że był bardzo konsekwentny w tym, żeby chodzić tydzień po tygodniu i przypominać o tym, że T V P Wilno musi powstać jak najszybciej i to, że powstało, że powstaje dzisiaj, to jest między innymi bardzo ważna zasługa pana ministra.
Dwójka pozostałych bohaterów, dzięki którym ten kanał istnieje, to pani redaktor Edyta Maksymowicz i dzisiaj wicedyrektor telewizji Polonia, pan Mirosław Ciunowicz. To ta dwójka urodzona i wychowana na Litwie, która jeszcze w, lat, w latach dwa tysiące siódmym dwa tysiące ósmym próbowała stworzyć ten kanał, włożyła tyle serca i tyle energii, że dzisiaj możemy się spotkać i bez ich udziału e, otworzenie tego kanału byłoby niemożliwe.
Na inaugurację T V P Wilno i spotkanie z premierem Morawieckim licznie zgromadzili się wileńscy Polacy. Była wśród nich Krystyna Adamowicz, zasłużona dziennikarka i pisarka. Laureatka Nagrody Prezesa T V P na niedawnym Festiwalu Kultury Kresowej w Mrągowie mogła bezpośrednio podziękować prezesowi za tę nagrodę.
No to był wielki obowiązek moralny za to wszystko, co przez kilkadziesiąt lat pani Krystyna Adamowicz zrobiła dla krzewienia kultury polskiej na Litwie, na, wśród, wśród Polaków na Wileńszczyźnie.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję.
Dziękuję i mam nadzieję, że nowo powstały T V P Wilno, nasz kanał na, na Litwie będzie też jakąś platformą do pani ekspozycji i, i, i większej jeszcze obecności, czy wzmożenia tych kanałów dystrybucji dotarcia do Polaków na Litwie.
Bezwzględnie jestem po prostu zauroczona dzisiejszym wieczorem również. Zobaczyłam, ile młodzieży naszej wileńskiej, jaka piękna nasza młodzież, która będzie pracowała na tym kanale. Myślę, że oni dojdą również do naszego pokolenia, ludzi starszych, którzy właściwie tworzyli polskość tutaj po wojnie, którzy mają w swych domach po, po swych dziadkach virtuti militare przechowywane, pamiątki po ojcu, który został zabity w Katyniu. Także o nich warto też mówić, bo to są ludzie, którzy tworzyli tutaj na Wileńszczyźnie historię polską.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Serdecznie pani.
Dziękuję.
Zapraszam całą redakcję.
Jakie ma być T V P Wilno, jakie nadzieje są wiązane z nową telewizją i czego jej życzą uczestnicy inauguracji?
No po prostu trzeba powtórzyć taki cud, kiedy, jak to było jeszcze w czasach sowieckich, kiedy Litwini oglądali polską telewizję i uczyli się w ogóle języka polskiego. To trzeba po prostu zrobić atrakcyjne programy.
Radość jest ogromna, nadzieje są też wielkie. Od nas zależy, myślę, od nas wszystkich i, i redakcji, tej telewizji, ale oczywiście i od wszystkich, i od społeczności, i od polityków, i od działaczy. Ona będzie wypełniona treścią. Podstawą do tego, żeby było dobrze, jest nasza wspólna życzliwość, solidarność. Pokazać, co jest najlepsze u nas na Wileńszczyźnie.
No ja myślę, że przede wszystkim pozytywna to powinna być telewizja, bo mamy dużo rzeczy, które mogą i powinny być przedstawione jako pozytyw. Atrakcyjność, konkurencyjność i pozytywność. Myślę, że te trzy czynniki zaowocują, że nasza ludność będzie oglądać i nie tylko nasze, bo żywię nadzieję, że zainteresują się tym i osoby innej narodowości, a i bracia i siostry Litwini także spoglądną na to z pozytywnego i zaciekawienia momentu. I tego życzę.
Telewizja Polska w Wilnie powinna realizować dwa cele. Pierwszy cel to cel informacyjny, a drugi cel to właśnie budowanie środowiska młodych Polaków poprzez przyciąganie coraz to nowych, młodych, obiecujących ludzi, którzy będą pracowali na rzecz całej społeczności polskiej na Litwie. Informacje, które wy będziecie przygotowywać, będą cały czas również oddziaływać na mieszkańców Polski, przypominając im o kresach drugiej i pierwszej Rzeczpospolitej, o rodakach na wschodzie i o tym, jakie Rzeczpospolita ma wobec nich obowiązki.
Wszystkiego najlepszego i powodzenia dla telewizji polskiej.
Jestem przekonany, że z czasem T V P Wilno nie będzie nadawać kilka godzin w tygodniu, ale będziemy nadawać dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu we wszystkich ciekawych gatunkach telewizyjnych. Seriale, informacja, publicystyka, sport, rozrywka, żeby to tętniło życiem i zapalało wyobraźnię i serca Polaków na Litwie i Litwinów czujących sentyment do Polski. Niech żyje przyjaźń polsko-litewska. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, panie prezesie.
Panu Bogu na łóżko te słowa, jak mawiają na Wileńszczyźnie. Tymczasem dzisiaj my już żegnamy się z Państwem, a widzów na Wileńszczyźnie zapraszamy do oglądania T V P Wilno.
Jeżeli ktoś jeszcze nie odbiera tej telewizji, to radzimy raz jeszcze przeskanować telewizor z włączoną anteną naziemną, aż się pojawi obrazek z logo T V P Wilno.
A więc od poniedziałku do piątku program informacyjny Info Wilno o godzinie osiemnastej trzydzieści, a później specjalne wileńskie pasmo do dwudziestej pierwszej.
No a Wilnoteka jak zwykle we środę na T V P Wilno o dwudziestej dwadzieścia pięć, a w telewizji Polonia we czwartek o tej samej porze.
Do zobaczenia za tydzień.
Jeszcze raz oklaski. Bardzo dziękujemy.